Radio Victoria.
W studiu Radia Victoria nasz gość Piotr Irla, burmistrz Rawy Mazowieckiej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, Rawa Mazowiecka, miasto Rawa Mazowiecka ma budżet na 2025 rok, czyli ten plan wydatków, przychodów, inwestycji jest już gotowy. Zacznijmy od kwot. Jak wysokim budżetem dysponuje miasto?
Radni przyjęli budżet, który został im przedstawiony wcześniej, jeszcze jesienią. Ten nowy budżet na rok 2025 jest dość spory w porównaniu z takimi planami finansowymi z lat ubiegłych. Kwota budżetu to jest 140 milionów złotych, z czego przygotowaliśmy też inwestycje na kwotę prawie 28 milionów złotych. To jest mniejszy nakład inwestycyjny niż w latach ubiegłych czy w roku ubiegłym. Natomiast też to jest pokaźna kwota w porównaniu do całego budżetu.
Mówiąc o tej kwocie, która będzie przeznaczona na inwestycje, to też nie jest do końca chyba tak, że ona jest zamknięta, bo mamy początek roku, to jest plan, który zakłada ten początek roku, ale w ciągu roku pojawiają się przecież konkursy, możliwości pozyskania dotacji, więc te 28 milionów może się jeszcze zmienić.
Tak, oczywiście nie jest to kwota zamknięta, to są te zadania. Tak konstruując budżet, siadając do konstrukcji budżetu, wybieraliśmy te inwestycje, zresztą tradycyjnie, tak to jak i w poprzednich latach, te inwestycje, które są niezbędne do zrealizowania, te, na które pozyskaliśmy środki finansowe z dofinansowania, ewentualnie tam, gdzie wiemy, że taka możliwość się pojawi. Wśród tych inwestycji, które już mamy dofinansowanie, to chociażby jest bieżnia i zaplecze socjalne na Stadionie Miejskim. Tutaj mamy dofinansowanie z Polskiego Ładu i wyłoniony wykonawca, roboty trwają, więc to zadanie to jest w zasadzie największa pozycja w tym budżecie. 8 milionów dofinansowania to jest duża kwota.
No to porozmawiajmy już tak konkretnie o tych inwestycjach. W pierwszej kolejności chciałam zapytać o drogi, bo to jest zawsze, zawsze to, co najbardziej interesuje mieszkańców, interesuje tych, którzy z tych dróg korzystają. Więc jakie są szanse na to, żeby te nowe drogi zostały w tym roku remontowane, ewentualnie budowane jakieś nowe odcinki zupełnie?
Tak jak pani zwróciła uwagę, mieszkańców interesują drogi, bo wszyscy poruszamy się po drogach. My możemy mówić o szkołach, przedszkolach, to są bardzo ważne rzeczy, czy czy nawet budownictwie mieszkaniowym, to te inwestycje na przykład z budownictwa mieszkaniowego to interesują tylko tych, którzy mają problem z mieszkaniami. Oczywiście jest to istotny problem, ale po drogach, po chodnikach wszyscy się poruszamy i to jest, nawet jak rozmawiam z mieszkańcami, to każdy na to zwraca uwagę, żeby dało się po tych naszych drogach miejskich jeździć. I tutaj w poprzednich latach sporo już zrobiliśmy i jako miasto, i na drogach powiatowych wspólnie z powiatem rawskim. Liczę na taką dobrą kontynuację i w kolejnych latach. Przykładem jest to oczywiście wniosek złożony jeszcze w poprzedniej kadencji, w uzgodnieniu z poprzednim zarządem powiatu rawskiego, ale otrzymaliśmy dofinansowanie na remont, przebudowę fragmentu ulicy, czy w zasadzie tak, fragmentu ulicy Księże Domki. Już został wyłoniony wykonawca. Na wiosnę wejdzie wykonawca, jest to RBDIM. Wchodzi, będą trwały prace, roboty drogowe. Złożyliśmy kolejne wnioski na drogi miejskie, czyli dokończenie ulicy Słowackiego. Mówimy od wyniesionego przejścia dla pieszych do ulicy Fawornej, ten odcinek. I do tego projektu, do tego wniosku o dofinansowanie dołączyliśmy niewielki wprawdzie odcinek ulicy Skierniewickiej, 200 metrów bieżących około. Czekamy na rozstrzygnięcie konkursu. Dobrze by było, jakbyśmy uzyskali dofinansowanie, to już Słowackiego i ten kawałek Skierniewickiej udałoby nam się zrobić, doprowadzić do kultury.
A co z takimi inicjatywami, planami i zabiegami o to, aby powstało rondo u zbiegu ulic Targowej, Zamkowa Wola i dalej Aleksandrówki, bo to też jest taki, no, chyba jeden z najbardziej palących drogowych problemów w Rawie Mazowieckiej. Tam się tworzą korki, tam ciężko jest wyjechać na tą ulicę wojewódzką. No inwestycja też jest skomplikowana, bo to jest zbieg trzech samorządów, które są właścicielami tych dróg. Jaka jest szansa na to, żeby w tym roku no, coś drgnęło, jeśli chodzi o to, żeby to rondo w przyszłości tam powstało?
Staram się, żeby coś z tym zrobić. Odbyłem spotkanie już z panią marszałek Joanną Skrzydlewską. Rozmawialiśmy na ten temat. Stosowne pismo zostało też złożone. Pewne deklaracje też padły w ubiegłej kadencji, jeśli chodzi o powiat, o zarząd powiatu rawskiego. Tutaj z rozmowy ze starostą rawskim, nowym starostą, też uzyskuję informację, że miasto będzie miało wsparcie w tym kierunku, więc moją koncepcją jest taką, żeby skoncentrować się na skrzyżowaniu ulicy Ulica Targowa z Zamkowa Wola. Zamkowa Wola to jest droga wojewódzka, Targowa jest ulicą, drogą powiatową, ale na podstawie porozumienia zarządzaną przez miasto. I dlatego tutaj zabiegam o stworzenie tego ronda, żeby przynajmniej w tym roku rozpocząć proces projektowania. Natomiast zdaję sobie sprawę również z tego, że budowa ronda to są bardzo duże koszty, to zarówno dla samorządu województwa, jak i powiatu i miasta Rawa Mazowiecka, więc to drugie skrzyżowanie, Aleksandrówka, Opoczyńska, też Zamkowa Wola, w mojej koncepcji jest, żeby najpierw wykonać sygnalizację świetlną. Sygnalizację świetlną, inteligentną, coś na wzór tej, która jest zainstalowana na skrzyżowaniu Skierniewickiej i Jeżowskiej, więc w tym miejscu przy lekkiej korekcie łuków moim zdaniem to by spełniło rolę. No, oczywiście docelowo rondo, ale najpierw skoncentrujmy się na skrzyżowaniu Targowej z ulicą Zamkowa Wola.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był Piotr Irla, burmistrz Rawy Mazowieckiej.